Dziś rząd i cały parlament zaczęły swoje wakacje. No ale miliony, dziesiątki milionów nas, nas, czyli narodu, nie jedzie na, na żadne wakacje. I właśnie proponowałbym, żebyśmy w dalszym ciągu wychodzili na ulice, na place, w miastach, w miasteczkach, na dróżki, nawet na jakieś ścieżki. Na fejsie było coś tak, na fejsie czy, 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 czy na Google, już nie wiem, nie pamiętam, było coś takiego, że wyszła gdzieś w bardzo małej miejscowości jedna rodzina i protestowała, o, wołała o potrójne weto. Jedna rodzina z jednym albo z dwojgiem dzieci. I to jest coś wspaniałego. To byli naprawdę, naprawdę bohaterowie. Ale my, których w miastach na przykład jest dziesiątki, setki tysięcy, mimo że oni pojechali, mimo że niby przycichli, ale nie, nie, nie wierzmy im. Oni wrócą i zdwojoną siłą będą próbowali wpuścić nas w maliny. Dlatego w dalszym ciągu wychodźmy. Wychodźmy koniecznie. Wychodźmy i nawet w grupach, w grupkach, w ogromnych ilościach, stutysięcznych bodajże, oby. Stójmy i nic nie mówmy, milczmy. Milczmy i myślmy. <laughs> O czym? Zaraz coś powiem. Wiele, wiele lat temu byłem w Londynie, to były chyba lata sześćdziesiąte, na takiej sztuce o Kalkuta. I tam, tam było coś szokującego. Odwrotność takiej bajki. Bajki pod tytułem Nowe szaty króla. Wszyscy znamy tą bajkę i dlatego bardzo łatwo nam ją przełożyć na naszą rzeczywistość. No w tej bajce było tak, że był król strasznie zarozumiały, był tłum pochlebców, dworzan. Wszyscy mówili, jaki on jest mądry, jaki piękny, jaki duży, jaki wysoki, jaki szczupły, jaki zgrabny. No i, i krawcy, dworscy krawcy szyli mu szaty, ale już nie wiedzieli, jakie szaty mu uszyć, więc postanowili z innej strony go tak zaszyć. Otóż tak mu lizali się, tak mu pochlebiali, że wytłumaczyli mu i on uwierzył, że to wszystko, co oni przymierzają na nim, to jest po prostu powietrze. Ale ponieważ uwierzył, więc wyszedł na taki, na taką, taki pochód, taki jak, przypuśćmy, bo ja wiem, jak Trump przyjeżdżał do nas i wzdłuż byli <laughs> dworzanie i pochlebcy. I on szedł i wśród tego szpaleru narodu i w tym narodzie, w tym szpalerze dał się słyszeć jakiś głos chłopczyka. Mamo, mamo, ale, ale, ale pan król, pan król jest nagi. Pan król ma siurka takiego jak ja. No właśnie.
Po prostu król też ma siurka. Tak jak wszyscy ci pochlebcy, dworzanie, jak i cały nasz naród. I wrócę teraz do tego, do tej sztuki o Kalkuta, którą widziałem w Londynie przed wielu, wielu laty, w latach sześćdziesiątych. Ta sztuka polegała na tym, była ogromnie słynna, że to była taka polityczno-salonowa farsa, komedia. W każdym razie ja wtedy jeszcze nie najlepiej znałem angielski, zresztą do dzisiaj go dobrze nie znam. Ale to było tak, że wszyscy oni byli ubrani w takie wieczorowe jakieś tam stroje, panie w wieczorowych sukniach, pod krawatem czy pod muszką i tak dalej. I mieli rozpięte rozporki i siurki na wierzchu. Przysięgam, tak było. A panie, panie miały takie dekolty, ale tylko w miejscu ym, ich przyrodzenia i też w tym dekolcie po prostu widniały cipki. I oni dialogowali, mówili jakieś zupełnie poważne, ale w każdym razie na serio rzeczy, zupełnie nie odnosząc się do, do, do tego, co tam w dole <laughs> mieli, a raczej czego nie mieli, czyli nie mieli zapiętych rozporków ani, ani sukienek normalnych. I tak dialogowali. I otóż ja bym proponował, żebyśmy w tym szpalerze niestety czasami, którym król kroczy, ten mały, śmieszny, żałosny człowiek, żebyśmy sobie po prostu myśleli, że on też ma siurka, że nie bójmy się go, on nie jest straszny. Jeżeli my przestaniemy się go bać, jeżeli będziemy na niego patrzeć po prostu tak, jak ten chłopczyk patrzył na tego gołego, żałosnego króla o jakimś tam obwisłym na pewno ciele, nie tylko obwisłym siurku, to będzie inaczej. Po prostu będziemy jeszcze więcej, będzie nas na tych pochodach, na placach, na, na, na y, drogach, na ścieżkach, na ścieżynkach, na łąkach, na la- w lasach nawet, jeśli ich nie wytną. I będzie naprawdę inaczej. Będziemy mieli odwagę, będziemy mieli y, ochotę, będziemy mieli po- poczucie humoru. Nie będziemy się bali, bo jednak strach. O, strach to, to jest coś potężnego. Ja nie ukrywam, że w tej chwili, a kto wie, jeżeli wrócą z wakacji, jeżeli, jeżeli nasz rząd i Zjednoczona Partia wróci z wakacji, a nasza opozycja nie dość się zasili odwagą właśnie i jakąś mocą, to, to też może być bardzo źle, mogą zacząć naprawdę wsadzać. Ja, ja tak to wszystko mówię, ale też się boję, boję, przyjdą o szóstej rano, zgarną, ja znowu od początku w kryminale, ojej! Ale kiedy będziemy tak stać w milczeniu, myśleć o tym królu, o jego szatach, Nagim królu, z tym małym, żałosnym, wiszącym siurkiem, to je... milczmy, myślmy, ale może zróbmy tylko jedno. Róbmy tylko jedno. O właśnie to.